Kim byli kamikadze? Były to istniejące w czasie II wojny światowej japońskie jednostki armii i lotnictwa, których żołnierze atakowali wrogie cele do końca, kierując czy to samolotami, czy też jednostkami wodnymi, co wiązało się oczywiście z ich śmiercią, choć ten efekt dla żołnierza nie był celem takim samym w sobie, to był po prostu efekt, rezultat tego, że ten pilot, lecąc specjalnie przygotowanym do tego samolotem, sterował, pilotował nim w taki sposób, żeby uderzyć nim w jakiś cel i wyrządzić jak największe straty, no a przy okazji nie był w stanie się uratować i kończyło się to dla niego śmiercią. To można powiedzieć, że ta strata pilota była taką stratą przy okazji, chociaż może brzmieć to niezbyt ładnie. Ale to nie tylko wspomniane samoloty, ale też torpedy, tak zwane żywe torpedy, sterowane przez ludzi siedzących w środku. Chociaż te jednostki, które, można powiedzieć, szkoliły i wykorzystywały ludzi, żeby obsługiwali ci te żywe torpedy, nie były nazywane kamikadze. Przez większość czasu do jednostek tych trafiali ochotnicy i ich było kilka tysięcy, ale z biegiem czasu, pod koniec wojny, gdy rozpoczął się problem z odpowiednią ilością odpowiednio wyszkolonych ochotników, zaczęły padać rozkazy, żeby dany pilot stał się uczestnikiem misji tego typu. Po raz pierwszy w taki sposób zaplanowany i z większym sukcesem, ponieważ wcześniej te sukcesy nie były takie imponujące, użyto jednostek kamikadze 20 października 1944 roku, a do końca wojny zniszczeniu po stronie Stanów Zjednoczonych uległo 56 jednostek, chociaż niektóre źródła mówią nawet o 70 jednostkach nawodnych i uszkodzono ponad 270 kolejnych. W tych atakach poległo ponad 3900 pilotów japońskich i prawie 5000 Amerykanów aliantów. Tak ogólnie, ponieważ ginęli nie tylko Amerykanie. Więc ta efektywność tych ataków raczej była niska, zwłaszcza że tracono drogocenne samoloty oraz pilotów, których wyszkolenie zajmowało długi okres, długi czas i oczywiście w każdej innej armii ci piloci byli jednymi z najważniejszych żołnierzy. Oczywiście nie każdy lot kończył się atakiem. Do ataków dochodziło tylko wówczas, kiedy znaleziono odpowiednio cenny cel, chociaż można było wrócić z takiej misji i nie zaatakować, no nie wykonać takiej misji, to jednak po kilku takich powrotach, no takiego ochotnika czekał smutny koniec, ponieważ uważano, że specjalnie on niejako omija wykonanie tego bardzo ważnego zadania. Sama nazwa oznacza boski wiatr i ma oczywiście odniesienie historyczne. Chodzi tutaj o tajfuny, które zniszczyły mongolską flotę, która chciała dokonać inwazji na Japonię.
I te ratujące Japonię tajfuny właśnie nazywane były boskim wiatrem. Tajfuny te to lata 1247-1281. Dlatego poprzez takie porównanie stwierdzono, że w ten sposób zacznie się nazywać tych ochotników, tych pilotów, którzy będą próbowali wyrządzić jak największe zniszczenia u przeciwnika. Powodem, dla którego tego typu jednostki zaczęły powstawać i wykonywać swoje misje, było ciągłe pogarszanie się sytuacji Japonii na frontach. Głównie oczywiście chodzi tutaj o flotę, ponieważ ta klęska na morzu była dla Japonii bardzo dotkliwa. Jako państwo wyspiarskie, państwo, które swoje posiadłości zamorskie, a raczej zdobyte tereny, miała dostępne tylko dzięki flocie i lotnictwu, to te straty, coraz większe straty i gigantyczna przewaga po stronie aliantów, to spowodowało, że zaczęto szukać nowego rozwiązania. Oczywiście tego typu misje, które kończą się śmiercią żołnierza, nie są czymś nowym, ale tutaj postanowiono, że to coś, co zapewni duży sukces. I oczywiście zaczęto tworzyć i rozbudowywać tego typu jednostki, także kilka tysięcy japońskich pilotów i ludzi, którzy zostali przeszkoleni na pilotów, wzięło udział w tego typu formacjach. Te olbrzymie straty na morzu chciały być właśnie wyrównane przez zadanie jak największych strat przeciwnikowi. A ponieważ przewaga w powietrzu aliantów była bardzo duża i te ataki bombowe czy też torpedowe na ich flotę były nieskuteczne, postanowiono wykorzystać samoloty pilotów, którzy będą je sterowali aż do samego końca. Dzięki czemu chciano uzyskać bardzo duże straty po stronie przeciwnika. I właśnie w ten sposób ten wspomniany 25 października 1944 roku stał się takim pierwszym dniem dużych zwycięstw kamikadze. Oczywiście ich skala nie była aż taka duża, ale to jest jedno z tych największych. Użyto 9 samolotów myśliwców Zero. Uderzyły one na amerykańskie siły. Jeden lotniskowiec eskortowy zatonął, a 3 inne okręty amerykańskie zostały uszkodzone. Zginęło do tego 100 amerykańskich marynarzy. Spowodowało to, że strona japońska zaczęła szybką rozbudowę tych sił, a alianci bardzo szybko nauczyli się, jak reagować na nowe zagrożenie i bardzo szybko zdołali mocno obniżyć skuteczność do naprawdę niskiego poziomu. Dużą rolą tu również było to, że te ciągłe ataki przeprowadzane w początkowej fazie przez takich zawodowych pilotów, tak to można powiedzieć, to wszystko spowodowało, że poziom wyszkolenia japońskich lotników stawał się coraz gorszy.
Również dostęp do tych samolotów, do tych najnowocześniejszych samolotów japońskich był coraz gorszy. To wszystko powodowało, że z biegiem czasu okazało się, że duża część tych samolotów nie jest w stanie nawet zbliżyć się do amerykańskiej floty, ponieważ są niszczone w większych odległościach. To również miało duży wpływ na skuteczność kamikadze. Używano wielu rodzajów samolotów, głównie, i to w tej początkowej fazie, były to Mitsubishi A6M, czyli popularne Zero, ale gdy tych zaczęło ubywać i ich liczba stawała się coraz mniejsza, zaczęto używać przeróżnych typów samolotów. Skonstruowano nawet jeden specjalny typ samolotów, żeby wypełniał misję kamikadze, czyli przenoszony pod kadłubem bombowca samolot rakietowy Oka. Był przenoszony pod kadłubem bombowca, ponieważ jego zasięg był niewystarczający i żeby go zbliżyć do floty, należało oczywiście przenieść go w jej pobliże. Dopiero wtedy był odczepiany i atakował. Ale pomimo tego, że samolot ten potrafił nurkować z naprawdę dużymi prędkościami, to jednak jego efektywność nie była wystarczająca, żeby odnieść większe sukcesy. Oczywiście nie były to puste samoloty, były to samoloty zatankowane do pełna oraz miały podwieszone dodatkowe bomby, tak żeby skutek uderzenia ataku był jak największy. Tutaj dużą rolą było to, w jaki sposób to społeczeństwo japońskie, zwłaszcza żołnierze, tutaj dużą rolą było to, jak myślało społeczeństwo japońskie, zwłaszcza japońscy żołnierze, którzy uważali takie poświęcenie siebie, lecąc tym samolotem do końca, sterując nim, za coś oczywistego, coś, co jest warte tego, żeby poświęcić swoje życie. Dlatego tych kilka tysięcy ochotników się znalazło i chcieli oni wykonywać tego typu misje, wiedząc, że walcząc w sposób normalny mogą nie osiągnąć takich sukcesów jak trzeba. Oczywiście efektywność tych uderzeń nie była wysoka. Tak jak wspomniałem, wraz z czasem alianci, zwłaszcza Amerykanie, ponieważ tam ich było najwięcej, nauczyli się zwalczać tego typu niebezpieczeństwa. Do tego coraz częściej te samoloty nawet nie były w stanie dolecieć do floty. Nie mówiąc o tym, że niszczenie samolotów japońskich już na lotniskach przynosiło olbrzymie straty siłom japońskim i to wszystko powodowało, że kamikadze, chociaż może się nam wydawać, że powinni powodować olbrzymie straty wśród aliantów, to rzeczywistość była inna. Oni mieli bardzo ciężko w ogóle dolecieć do tych okrętów. Dziękuję za uwagę, a jeszcze nie wspomniałem, oczywiście ten strój, miecze samurajskie, To wszystko było, to była taka część tej kultury, chociaż oczywiście nie wszyscy mieli miecze samurajskie, ale nie należy tego przeceniać. Byli to żołnierze, którzy chcieli poświęcić się dla kraju i robili to przy dużej aprobacie swojego dowództwa, co jest właśnie w tym najsmutniejsze. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam ponownie.